Karol, pozdro!
Pozdro, Wojtek.
100 lat, stary.
Dzięki. Lecę szybko do domu. Tata wraca z podróży służbowej. Obiecał mi prezent na urodziny.
Super, a co byś chciał?
MP3.
Cześć, chłopaki!
Siema.
Siema.
Dzisiaj tata przyjeżdża, więc chodźmy od razu do domu.
A jeśli znowu nie przyjedzie? Przecież już tak było, że zapomniał o moich urodzinach.
To jasne, że przyjedzie, jak obiecał.
Obiecał, obiecał.
Tata z Karolem pójdą najpierw kupić prezent, a potem wszyscy razem pójdziemy na lody. Już nie mogę się doczekać.
Ja też. Idziesz z nami, Wojtek?
Ba, pewnie.
Tato, jesteśmy! Znowu nie przyjechał. A już myślałem. On nigdy nie dotrzymuje swoich obietnic.
No co ty, Karol? Po prostu się spóźnia. A może właśnie teraz kupuje dla ciebie prezent?
Daj spokój, nie usprawiedliwiaj go. Nie przyjechał. Umawialiśmy się, że dzisiaj po szkole pójdziemy razem po prezent.
Karol, zobacz.
Co to jest?
Nic takiego. On zawsze tak robi.
A może wyprawimy urodziny bez niego? Sam sobie możesz zrobić prezent.
Słuchaj, to jest dobra myśl. Tak właśnie zrobię. Ja mu pokażę. Z ojcem czy bez i tak będę dzisiaj miał MP3.
Nie masz przecież pieniędzy.
To co?
Po prostu wezmę, co mi się spodoba.
Ale to jest kradzież.
Odczep się!
Chodź, Karol, nie ma co czekać.